Słuchajcie, dla nich ruszają! 2200 osób! Jak to pięknie wygląda! W ubiegłym roku ruszali prawie 2 minuty. Ostatni po 2 minutach dopiero minęli linię startu. Przypominamy, osoby z balonami 3:30, 4, 4:30 to osoby, które będą biegły w tempie na taki wynik. Możecie się ich trzymać. I niech wam taki humorek towarzyszą do końca. A ja od razu podpowiem wszystkim kibicom. Słuchajcie, za momencik Młodzieżowa Orkiestra Dęta przyjadę z Krasnoludy z powiatu gryfickiego w centrum miasta przy pomniku Orła na 40-minutowy koncert, więc czekając na swoich najbliższych, za chwilę będziemy mogli także zapomnieć się nieco przy dętej muzyce. I mustrze parady z pięknymi dziewczynami, niech będzie. Tak jest. Zobaczcie, minutę startują, ponad już i jeszcze jest sporo ludzi, którzy muszą ruszyć na start, na trasę. Raptem 42 km i te 195 najtrudniejszych metrów. Wskaźniki na 4:30 bardzo wyraźne. Można się ich trzymać. I to są już prawdziwi amatorzy, którzy kochają sport, niekoniecznie rywalizację i walkę o miejsca, ale o to, by zaliczyć kolejny, a czasami może pierwszy maraton w życiu. Ale dopingu nie ma, słuchajcie, no dajcie spokój, dajcie spokój. Ruszyli wszyscy, oni za chwilę tutaj będą zakręcać, także powolutku możemy się przesuwać w kierunku centrum miasta. Ale poczekajcie, no dosłownie za kilka minut tutaj się pojawią z powrotem, zrobią najpierw, nawrócą się na długiej prostej w Dębnie, potem